Cześć!
W dzisiejszym odcinku omówię wybory i to, co się dzieje po nich przez ostatnie kilka tygodni. No i możemy zaczynać. Nie zapomnijcie o subskrypcji, łapce w górę, komentarzu. No i zaczynajmy. No to macie wyświetlone wyniki wyborów, choć prawdopodobnie, a raczej na pewno je już widzieliście. Teoretycznie wygrał PiS, bo ma najlepszy wynik, ale praktycznie opozycja, ponieważ podział mandatów będzie taki, że koalicja Platformy, Lewicy i Trzeciej Drogi <clears throat> będzie miała większość sejmową, czyli PiS prawdopodobnie straci władzę. Dlaczego mówię prawdopodobnie? Dlatego, że jeszcze są możliwości, że PiS przekupi niektórych posłów albo nawet jakąś całą partię. Oczywiście niskie są na to szanse, ale dalej są. No i jeszcze jest sprawa budżetu, która jest trochę bardziej skomplikowana. Prezydent Duda przeznaczył misję tworzenia rządu Morawieckiemu. Prawdopodobnie nie uda mu się tego rządu stworzyć. I wtedy dopiero później Donald Tusk będzie miał swoją szansę na stworzenie rządu i prawdopodobnie mu się uda, choć już zaczynają się na y, opozycji kłócić o różne rzeczy, o aborcję, o stanowiska, o jakichś marszałków i tak dalej. Tam Trzecia Droga chce marszałka Sejmu, Lewica chce aborcję, jakieś takie rzeczy, inni nie chcą. No ale prawdopodobnie stworzą ten rząd i przez jakiś czas przynajmniej on będzie rządził. Niektórzy mówią, że nie dadzą rady razem rządzić przez cztery lata. No zobaczymy. Ale jest jeszcze inna ważna sprawa, bo do końca grudnia Sejm musi uchwalić ustawę budżetową. I właśnie może opozycji nie wystarczyć czasu i jest zagrożenie przez to przyspieszonych wyborów, które opozycja może przegrać, na przykład przez niezadowolenie swoich wyborców, że obiecywali, że im się uda, a im się nawet władzy nie udało przejąć. Tak, ja tylko mówię takie głupie przykłady, no ale jest, jest taka możliwość. No i to jest duże zagrożenie dla opozycji. Za to Prawo i Sprawiedliwość podobno już proponuje P S L-owi koalicję, no i Konfederacji. Obie partie powiedziały, powiedziały, że nie chcą wejść do koalicji.
No więc prawdopodobnie PiSowi się nie uda, no ale zobaczymy. Wszystko jeszcze może się zmienić. Zawsze. No i na koniec jeszcze taka mała wojna domowa w Konfederacji, ponieważ po słabym wyniku y, niecałych ośmiu procent y, wyrzucono z partii, najpierw nie z partii, tylko najpierw z Rady Liderów Korwina, a potem y, wyrzucono go w sumie z partii, bo nie będzie mógł już kandydować do wyborów. Tak ogłosił Sławomir Mentzen na Twitterze. Jest możliwość tego, że Korwin założy własną partię, y, którą może poprzeć Grzegorz Braun. Y, I wtedy nawet gdyby ta nowa Konfederacja, ta jakby silniejsza, radykalniejsza, by dostała nawet jeden, dwa, trzy procent, to może sprawić, że obie partie nie dostaną się do Sejmu. Więc to jest duże zagrożenie dla Konfederacji. Zobaczymy, jak to się potoczy. No i to wszystko w dzisiejszym filmie. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, tak jak już mówiłem. No i słyszymy się w następnym.